Jaćka!
No czego się drze?
Jaćka!
Daj mi spokój, krowy doję.
Pole, bimber, Ursus. Pole, bimber, Ursus. Pole, bimber, ole, orać, bimber, chlać. W stodole spać, od sąsiada widły kraść. Ropę do Ursusa wlać, dzierżawę brać i o babę dobrze dbać. Chłopiec ubrany jak z wesela, spodnie w taty, but od gajera. Wpadł na pole i się wydziera, bo do roboty szuka frajera. Nie ma kto wydzić kiełbasy, bardzo złe nastały czasy. To nie program u krasy, że dziesięć minut i rarytasy. Baba jego nadziewa kichę, a wędzarkę odpala Zbyszek. Rzucił cztery kawałki świniaka i narobił sąsiadom smaka. Ratuj się, bo zapachniało, rąbanki nie kupił, bo kasy za mało. Drogie, bo swojskie tak jest na tym świecie. Płać siano kolegu lub kupuj w markecie. Pole, orać, bimber, chlać, w stodole spać, od sąsiada widły kraść. Ropę do Ursusa wlać, dzierżawę brać i o babę dobrze dbać. Pole, orać, bimber, chlać, w stodole spać, od sąsiada widły kraść. Ropę do Ursusa wlać, dzierżawę brać i o babę dobrze dbać. Dawaj, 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 dawaj. A no dobra. Sześćdziesiątka po remoncie już nie będzie stała w kącie. Zaraz na drogę wyjadę i sąsiadom swym pokażę. Wszyscy mają stare graty, samoróbki, duże wiaty. Generalka pięć tysięcy, może nawet trochę więcej. Jadę Passatem do sklepu po buty, czysty i trzeźwy samochód zepsuty. Miasto nie czai, ze wsi chłopaka, tylko dlatego, że w Kielcach lata. Na wsi.